Dobra, wyszarpałem tą pompkę. No i teraz trzeba przełożyć ten osprzęt. Chyba zostanę na razie na tych starych przewodach. W sumie nowych nie dostałem. E, przełożę to wszystko i te żelastwo, żeby mo- można było do czegoś przy, przykręcić i zaraz będziemy testować. No kurde, mam nadzieję, że to to będzie. Mam nadzieję, że ta y, nowa pompka będzie działać. Taka sama w sumie. No trochę się różni, bo ta jeszcze oryginalna, ale raczej to jest to samo. Dobra, przełożyłem na razie tylko węże. Filtra nowego nie zakładałem. Tego nie przekładałem, no bo jeżeli ona nie działa, a to jest na gumie, więc podejrzewam, że to będzie problem zdjąć niedługo. I żeby filtr też wyglądał na nieużywany, bo jeżeli przyjdzie mi to zwrócić, no to bez sensu jest. Bo wtedy już nie zwrócę, no bo już na pewno będzie używany, nie? Także ja to montuję. Na razie tak, aby, aby tylko było i e, będę palił i będę sprawdzał. Dobra, zbiornik podpięty, tu podpięte, e, kostka podpięta. Zobaczymy, czy zasie te paliwo. Hm. No nie zasysa. Słyszycie tą pompkę? Ona nie powinna tak. Oj, chyba zjebane jest. Ona powinna tak fajnie pobrać, tak bzzz, a tu kurwa coś tu nie tak jest. Zaraz ja tutaj pokombinuję i się dowiemy. Też możliwe, że na sucho. No widzicie? Pompuje paliwo, także trzeba parę razy, niech ona zaciągnie odpowiednią ilość i zaraz będziemy patrzeć. No, ale coś kurwa nie tak jest i tak. Ona jakby kurwa siły nie miała. Odczekam chwilę, przerwa na fajeczka i zaraz jeszcze raz zobaczę, czy trochę ostygnie, czy zasie te paliwo, czy nie wiem, czy składać to, czy odsyłać, no nie mam pojęcia, zaraz zobaczę. Też na pewno wina tego filtra brudnego jest, on czarny. No już nie zasysa. Znaczy bez ssania odpali?